Szef S L D Leszek Miller w Kontrwywiadzie R M F. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Już pan wyjaśnił swojemu kandydatowi, co to z tym Kioto?
Nie, nie rozmawiałem na ten temat. Nawiasem mówiąc, problematyka Kioto to luźnie się wiąże z Parlamentem Europejskim.
Nie, no oczywiście, ale kandydat do europos- na europosła mógłby coś tam wiedzieć, co to z tym Kioto. Nie?
Na pewno już teraz wie, ale jeszcze raz powtarzam, to było nadużycie, bo jaki to ma związek z działalnością Parlamentu Europejskiego?
Czy... Ale trochę pan stracił dumy i zadowolenia z tego transferu Macieja Żurawskiego?
A skąd, jestem dalej dumny i liczę na to, że Maciej Żurawski otrzyma bardzo dobry rezultat.
Ale po co wystawiać do Europarlamentu, akurat do Europarlamentu ludzi, którzy na podstawowe pytania nie potrafią odpowiedzieć dotyczące Unii Europejskiej?
Pan Żurawski odpowiada na inne pytania. Jeszcze raz powtarzam, że jeszcze raz powtarzam, że to było pewne nadużycie.
No i świetnie gra w piłkę.
No. Jaki protokół z Kioto, protokół z Kioto i Parlament Europejski, no na litość boską.
Znaczy, że go o Kioto ktoś zapytał?
No.
No nie, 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 no rzeczywiście, no, no po co wiedzieć, co to jest Kioto?
No. No jaki to ma związek?
Nie, oczywiście, a, a kandydatka Jesień też taka wasza lekkoatletka, no ona na bardzo unijne pytanie, bo została zapytana, ile jest państw w Unii Europejskiej.
No.
I wie pan, co powiedziała?
Nie wiem.
To bardzo podchwytliwe pytanie, dokładnie to panu nie powiem. A przyzna pan, że liczba krajów, które są w Unii Europejskiej, no to już jakoś tam z Parlamentem Europejskim się wiąże.
No, no dobrze. Nie, tu ma pan rację oczywiście. No dobrze, no może pan pewnie jeszcze podać parę takich przykładów.
Jeszcze jest kandydat Bąkiewicz, on w ogóle wyłącza telefon, jak mu się tak brzydkie, podchwytliwe pytanie zada.
Tak, parę, parę takich przykładów. No może pan się przerzuci też na inne listy.
Nie, nie, no ale...
Na przykład listę Platformy albo Litwę, Litwę PiSu.
Nie, to ja z Platformą rozmawiam o Otylii Jędrzejczak, która została, została wystawiona, ale pan jest szefem S L D, zdaje się.
No. No dobrze, więc nie ja będę decydował o tym, czy te osoby zostaną wybrane, czy nie, tylko wyborcy. I liczę na to, że wyborcy zdecydują, że te osoby otrzymają duży zasób zaufania.
Nie, to wręcz przeciwnie, to pan powinien liczyć na to, że one nie, nie otrzymają jednak, bo jak już pojadą do tego Europarlamentu i nie będą wiedziały, ile w Unii Europejskiej jest państw, to będzie katastrofa.
A ja liczę, że otrzymają. To się szybko, to się szybko nauczą.
Żurawski mówi, kandyduję, bo pojawiła się oferta z S L D i poczułem dreszczyk emocji.
No i super.
Pan nie, <laughs> super, tak, ale czy pan nie czuje dreszczyka, tego dreszczyku emocji, jak pan słyszy, że oni nic nie wiedzą?
Oczywiście. Bardzo utalentowany człowiek, który osiągnął wielkie sukcesy w polskim, w Polsce, w polskiej piłce nożnej, a teraz pora, żeby zaczął odnosić sukcesy w innych dziedzinach życia.
Nie no, takich wielkich to tak znowu nie osiągną, bo polska reprezentacja wielkich nie osiągała za jego czasów.
No jak to nie? No tak, ale był kapitanem polskiej reprezentacji.
Która wszystko raczej przegrywała niż wygrywała.
No dobrze, tak trafił.
Nie, nie, ale...
No, no, no.
No tak, tak, ale w Celticu Glasgow grał dobrze. Tak, tylko że dobrze by było, żeby coś wie, jeszcze więcej wiedział, jak kandyduje.
No dobrze, więc będzie wiedział.
Nie boi się pan, że za Kioto i inne takie wpadki naród PiS pokocha PiS, bo oni konsekwentnie celebrytów nie powystawiali i tam nikt na takie strzały się nie wystawia?
Nie, nie sądzę, żeby Polacy zajmowali się takimi drobiazgami. Polska ulica, polskie domy, polskie mieszkania wypełnione są zupełnie innymi problemami.
No tak, ale to są wybory do Europarlamentu.
No tak.
I myśli pan, że w dziedzinie europarlamentarnej polskie ulice są wypełnione jakimi problemami?
Tymi, którymi żyją ludzie. Bezrobocie, trudności w dostępie do lekarza, problemy z edukacją.
Nie no, to oczywiście. Ale to wszystko Unia Europejska i Parlament Europejski mają im załatwić?
Tak, ludzie sobie myślą, że to jest związek i tak jak jeżdżę po różnych spotkaniach, to dla tych Polaków, którzy są rozgoryczeni obecną sytuacją, którzy pytają się mnie, kiedy praca nie będzie przywilejem albo kiedy będą płace w Polsce podobne do tych zachodnioeuropejskich, to ludzie dostrzegają ten związek i bardzo się z tego cieszę, bo to może być powód, żeby frekwencja była wyższa.
A jak pan tak jeździ, to pan myśli, że kto wygra te wybory?
Tego nie wiem, ale czuję, że dobry wynik odniesie S L D. Jesteśmy na takiej fazie wstępującej, a to, że nasz kandydat wygrał wybory na prezydenta w Starachowicach i pokonał PiS, zatrzymując Prawo i Sprawiedliwość w dążeniu do władzy, to bardzo optymistyczne.
Z radością pan pozbiera odłamki po twoim ruchu, jakie pojawią się po tych wyborach?
Nie interesuje mnie to ugrupowanie.
Nie, nie, nie jest tak, że pan patrzy na nich z radością i już szykuje się do transferów postwyborczych?
Nie, to nie jest nasz rywal. Naszym rywalem są trzy ugrupowania. To jest Platforma Obywatelska i Prawo i Sprawiedliwość.
A jak Palikot mówi o Kwaśniewskim, że Kwaśniewski to dziś wartość jeden dwa procent, nie boli to pana?
No, Kwaśniewski ma to, na co zasłużył. Jeżeli Palikot mówi o nim, że to jest pan jeden procent albo może najwyżej pan dwa procent, no to to jest kwestia tej politycznej rodziny, do której pan Kwaśniewski się zapisał.
Już teraz pan Kwaśniewski?
Prezydent Kwaśniewski.
Ole.
Jego wybór, jego sprawa, nie nasza.
A nie byłoby tak, że u pana byłby wart więcej? Sojusz Millera z Kwaśniewskim po latach?
No to byłoby oczywiste, że tak i u nas by się czuł na pewno komfortowo, ale ponieważ wybrał sobie taką rodzinę, a nie inną, no to jak to w rodzinie, no można się dowiedzieć różnych rzeczy.
Czasami szczerze i otwarcie.
Czasami szczerze i otwarcie, tak.
Szczerość, szczerość cenimy sobie.
Zdaje się, że prezydent Kwaśniewski właśnie dowiedział się, ile znaczy w oczach swojej nowej politycznej rodziny.
Gdyby się Kaliszowi na przykład i Siwcowi nie udało, mogą liczyć na powrót?
Nie sądzę.
Nie no, pan to powinien wiedzieć. A ja...
Nie, mówię nie sądzę, dlatego że musieliby wstąpić od początku, zacząć od koła, uzyskać rekomendacje, zgodę. Nie sądzę, żeby jakieś koła Sojuszu Lewicy Demokratycznej chciały ich przyjąć.
Czy każdy lądujący w Polsce amerykański spadochroniarz zadaje cios w pana serce?
Nie rozumiem.
No bo poseł Wziątek z S L D mówi tak. Czy Polska jest zagrożona? Nie. Czy potrzebne są obce wojska na terenie naszego kraju? Nie. Dziwię się trochę.
Przecież są, przecież są y, y, amerykańscy spadochroniarze, a w ogóle żołnierze NATO od dawna, bo y, za moich czasów mój rząd wynegocjował powstanie w Bydgoszczy specjalnego ośrodka y, szkoleniowego i treningowego i pierwsi żołnierze NATO przybyli jeszcze wtedy, kiedy ja byłem premierem.
No właśnie. Czyli nie ma jakiejś niechęci S L D do żołnierzy NATO. Bo pan też o, bardzo sceptycznie się wypowiadał o Radosławie Sikorskim, który mówił o tych dwóch ciężkich brygadach.
Nie ma, nie ma żadnych. A, no bo, bo pan Sikorski powiedział, że jego wielkim marzeniem, albo byłby szczęśliwy, gdyby do Polski przybyły dwie brygady, to znaczy dziesięć tysięcy żołnierzy. Ponieważ przybyło sto pięćdziesiąt, no to żeby pan minister był szczęśliwy, to musi przybyć jeszcze ile? dziewięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt.
No, tak, tak.
No to niech się, niech się pan Sikorski stara, żeby zostać szczęśliwym.
dziesięć tysięcy minus sto pięćdziesiąt. Czyli za wysoko, za wysoko licytował Sikorski.
<clears throat> No w ogóle czasami <clears throat> postępowanie naszego ministra obrony narodowej zakrawa o jakąś błazenadę.
Z tym, że Sikorski jest ministrem spraw zagranicznych.
Także ostatnio, <laughs> przepraszam bardzo, także pamiętam go jeszcze z poprzedniej roli. Także ostatnio w debacie nad polityką zagraniczną był uprzejmy ni stąd, ni zowąd powiedzieć, że Pałac Kultury powinien zostać zburzony, a obwód kaliningradzki nazywał królewieckim.
Też źle?
Więc to tak jakby na przykład minister spraw zagranicznych Niemiec mówił o obwodzie Danzig albo o obwodzie Breslau.
Nie, no to a, a, a jak pan mówi o mieście München, to jak pan mówi?
Tak, tak, proszę pana. Mówię Monachium.
No, no to on o y, Kaliningradzie mówi Królewiec.
No.
No, polska nazwa Królewiec.
Nie, dlatego że, dlatego, że Kaliningrad się nazywa Kaliningrad, a Wrocław się nazywa Wrocław, a Szczecin się nazywa Szczecin, a, a Gdańsk nazywa się Gdańsk.
A, a Monachium się nazywa München, tylko że po niemiecku, a po polsku Monachium.
I minister spraw zagranicznych powinien wiedzieć, jak się te miasta nazywają.
Nie, nie przekonał mnie pan. Znaczy mówić o, o mieście, które się nazywa Królewiec, y, że a panu się nazwa Kaliningrad podoba?
No to pan, pan mnie też, pan mnie też nie przekonał. No. Ale, ale, ale po co?
No wiadomo, kto to był Michał Kalinin.
No, wie pan, pan uważa, że Pałac Kultury powinien zostać zburzony?
Znaczy akurat ja Pałac Kultury nie mam jakiejś silnej, silnej niechęci, ale co do Królewca to wolę nazywać Królewiec. A to a propos takich rzeczy, pomnik Braterstwa Broni powinien wrócić? Czy, czy słynni czterej śpiący?
Powinni się warszawiacy w tej sprawie wypowiedzieć i zdaje się, już się parę razy wypowiadali, bo były jakieś ankiety. Niech mieszkańcy decydują, czy chcą, czy nie chcą.
A pan jako mieszkaniec Warszawy, bo pan jest też mieszkańcem Warszawy, powiedziałby tak czy nie?
Ja jestem mieszkańcem Warszawy i powiedziałbym tak.
Bo?
Dlatego, że Polska została wyzwolona przez Armię Czerwoną i Wojsko Polskie. Właśnie niedawno obchodziliśmy rocznicę zakończenia tej wojny i jest mi bardzo przykro, że naczelne władze Rzeczypospolitej uznały, że biało-czerwona flaga nigdy nie powiewała nad Berlinem. Rozumiem, wstydzą się tego faktu.
A to, że ta Armia Czerwona i to Wojsko Polskie, no Wojsko Polskie mniej, ale ta Armia Czerwona patrzyła z tego praskiego brzegu, jak się powstanie wykrwawia, to panu nie przeszkadza?
Dlatego, że powstanie politycznie było skierowane przeciwko tej armii.
No ale pomóc mogła. Zwłaszcza, że nawoływała do powstania.
Mogła, ale skoro było tak, że nie było żadnych rozmów, nie było żadnych uzgodnień, a politycznie było skierowane ono przeciwko tej armii, no to co pan się spodziewał?
Leszek Miller, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.